Zalecenia w opinii są dla szkoły obligatoryjne. Ja wiem, że szkoły się często buntują, bo bardzo ciężko jest zrealizować zalecenia i to jest pewna przestrzeń konfliktu między szkołą a poradnią, bo od poradni wymaga się, aby wskazała wszystkie niezbędne formy dostosowania zgodne ze stanem psychicznym, zdrowotnym, zgodne z potrzebami dziecka i oczywiście w zgodzie z prawem oświatowym. Od szkoły wymaga się bezwarunkowego podporządkowania tym zaleceniom. Ale wiemy też jednocześnie, w jakim kryzysie oświatowym jesteśmy w tej chwili, że brak specjalistów, brak czasu, mamy przeładowane klasy, mamy sytuację, w której szkoły nie są w stanie tych wszystkich kryteriów spełnić. Więc ja też zawsze mówię rodzicom, żeby zachować pewien zdrowy rozsądek, że oczywiście w idealnym świecie te wszystkie działania są wdrażane w szkole od razu, ale ja nie znam szkoły, która nie chce pomóc dziecku. Naprawdę. Przez wszystkie lata pracy w poradni nie spotkałem się jeszcze ze szkołą, w której nie byłoby woli pomocy dziecku. Natomiast może być sytuacja, w której nie ma możliwości pomocy w tym konkretnym momencie. Więc dzisiaj naprawdę jest problem w tym, żeby znaleźć specjalistów w szkołach, którzy będą tą pomoc realizować. A poza tym zawsze to się będzie rozbijać o pieniądze.